Badanie będzie polegało na tym, że zbadamy cały układ żylny od wysokości kostek aż tak naprawdę do wysokości pępka.
Mhm.
Będziemy używać wszystkich głowic, które tutaj Pani widzi. Obecnie badamy układ żył głębokich kończyny dolnej prawej. Nasza dzisiejsza pacjentka jest po dwóch ciążach, z czego druga ciąża była ciążą bliźniaczą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jak ta ciąża wpłynęła na Pani nogi? Duże były obrzęki?
Obrzęki były spore, natomiast bardzo mi też siadły na miednicę i, mm, i ratowało mnie tejpowanie brzucha, które jakby pomogło odciążyć nogi i miednicę i dzięki temu mogłam lepiej chodzić i funkcjonować.
Pomimo dosyć dużego obciążenia w obu ciążach, układ żylny kończyn dolnych wygląda całkiem dobrze. Żyły nie są poszerzone, nie ma patologicznego refluksu, nie ma zmian pozakrzepowych. Pod kątem estetycznym, wenuloktazji, telangiektazji nogi naszej dzisiejszej pacjentki wyglądają bardzo dobrze. Mamy pojedyncze poszerzone żyły siatkowate w okolicy podkolanowej, natomiast jest to zmiana stricte estetyczna. Obecnie badamy żyły śródmięśniowe w obrębie podudzi. Tutaj wymagany jest troszkę większy ucisk, więc często pacjenci odczuwają dolegliwości bólowe w trakcie tego badania.